Dobrze, panowie.
Dawid jest przedsiębiorcą.
Pora przejść do uroczystej ceremonii losowania par turniejowych.
Pamiętajcie, to jest turniej o dwa miliony złotych. Największy turniej w historii naszego kraju. Do wygrania są dwie bańki.
Jak?
I też pragnę zaznaczyć, że zawodnicy nie mają jakiejś dużej podstawy, tylko naprawdę to są, żeby nie powiedzieć brzydko, grosze, ale są, ale są to po prostu małe, małe, małe pieniądze.
A jaki największy? Jaki największy? Jak to półtorej bańki, mówmy po imieniu.
Wynagrodzenia.
Półtorej bańki, a podobno Sylwester k***a, ostatnio miał półtorej bańki. To nie jest największy w takim razie.
No, miał, miał. Dobrze, Józef, kurwa, dobrze. Może nie zrozumiał, ale ładnie podkręcił, aż się, aż Boxdel główką zakręcił, udawał, że nie słyszy.
Ten.
A zresztą dostałem na ucho, to nie jest prawda.
Tak?
Tak.
Tak? Nie jest to prawdą? No dobra. To w takim razie to nieprawda, widzowie. A dobra, nie jest to ważne, słuchajcie. Ogólnie podstawa w tym turnieju to jest mniej więcej jedna, jedna czwarta tego, co się zazwyczaj dostaje za walkę, coś takiego. Um, więc jeżeli na przykład taki Ferrari dostaje, nie wiem, czterysta tysięcy za walkę, to ma tutaj sto tysięcy, coś takiego. Wiadomo, to nieprawda, po co mieliby kłamać. Oczywiście, że tak. Przecież jak ja dostałem propozycję wtedy taką finansową, to też powiedzieli, że nieprawda. Po co mieliby kłamać? Wiadomo, że sobie wymyśliłem, widzowie.
Kule turniejowe zostały
Panie Piotrze, Panie Piotrze, proszę sprawdzić e, bardzo dokładnie wszystkie kulki.
Wszystko jest Dokładnie zamknięte, nic nie widać, żeby nie było.
zamknięte. nie ma I czy potwierdza pan prawidłowy stan kulek? To jest...
Czy wszystko jest dokładnie zamknięte?
Wszystko jest dobrze.
Wszystko jest dobrze. No to co, możemy zaprosić?
Słuchajcie, jest to ikona walk freakowych w Polsce, mąż znanej na całym świecie Beverly, I były, powtarzamy, były prezes Federacji Fame Krzysztof Arabsor Rozpara.
Beverly.
Wielkie brawa!
Witamy. Wielkie brawa!
Dzień dobry.
Ja też nie rozumiem, czemu tak bardzo podkreśla się, kto jest prezesem firmy, a kto nim nie jest, jeżeli tak naprawdę to się niczym nie różni. Pod koniec dnia ważne są tylko udziały. Prezes ma taką y, funkcję reprezentatywną y, pełnić, na dobrą sprawę. Czyli jeżeli dwadzieścia pięć procent udziałów ma on i dwadzieścia pięć procent udziałów ma Rafał, to pod koniec dnia są tak samo w firmie decyzyjni. Daję przykład, nie? Bo wiadomo, że
mogę tutaj dzisiaj być i wziąć udział w tym losowaniu. Cały zespół dołożył starań, żeby procedura była jak najbardziej transparentna, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości. I ja pozwolę sobie wylosować
Pierwsza osoba.
Pierwszy. Ferrari. Potwierdzimy, że jest to podpisane przez Amadeusza.
No, ciekawe.
<laughs> To jest zajebiste potwierdzenie, k***a. Ja nie wierzę, że ziomek z poważną miną pokazuje k***a. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. Ja pierdolę. Ale memy z tego będą.
Słuchajcie, przeciwnika Amadeusza Ferrariego w pierwszej parze turniejowej wylosuje Piotr Sędzia Jarosz.
No kto?
Zobaczmy.
Teraz werble.
Ja już wiem, kto będzie w finale. To będę ja, jako sędzia. A pierwszą osobą walczącą w turnieju z Amadeuszem będzie Krystian Wilczak.
Słuchajcie, pierwsza para.
Krycha, Amadeusz Ferrari.
Amadeusz Krycha, Wilczak.
Pierwsze zestawienie turnieju.
Nie, tam Amadeusz wygrał Pie pierwsze, pierwszą walkę, sto procent moim zdaniem.
Czyli mamy pierwsze zestawienie.
Tutaj proszę. Amadeusz Ferrari kontra Krystian Wilczak.
No dobrze, mamy pierwsze zestawienie.
No bo...
Dobrze, zobaczmy, kto jest.
Czekajcie, czekajcie, ciszej.
No tak.
Słuchajcie, skupmy się. Druga para.
Chciałeś Krychę na pierwszy.
Proszę,
Para w połówce Amadeusz.
Arkadiusz Tańcula.
Arek, Arek, Arek w drugim zestawieniu, jako pierwsza osoba.
Kontakt.
Przeciwnikiem Arka Tańculi będzie Wiewiór.
Zapraszamy.
<laughs> Przed chwilą się wyzywali, k***a.
Fotel, a Max tu.
Tutaj, tutaj.
Tak.
Siadaj tutaj.
Tutaj, tutaj, tu, tu, tu.
Żeby było, żeby było przerwa.
Pa, nie wie czy usiąść, pa, nie wie czy usiąść, co jest?
No tutaj, tutaj nie ma dobrego wyboru, tu
Prosimy.
Nie ma.
usiąść na prawicy.
Zapraszamy tutaj.
Amadeusz Ferrari zawalczy z wygranym z pary Wiewiór kontra Tańcula. Zaraz rozmawiamy, e, przechodzimy do losowania trzeciej pary turniejowej.
Jedziemy dalej.
Jak myślicie, który z was wygra?
No ja.
Zaraz porozmawiamy.
Słuchajcie, kontakt krokowy.
Cały czas.
Aha, cieszysz się, Aruś? Ja myślę, że ty wygrasz.
Mam Mam rewanż, mam rewanż.
Myślę, że ty wygrasz.
Super. I potem mamy drugi rewanż.
I Filipek.
A w finale trzeci rewanż z Polakiem.
Panowie, kolejna para.
Filipek.
Filipek w trzecim zestawieniu jako pierwsza osoba.
I to już jest druga strona drabinki, także...
Kto będzie walczył z Filipkiem?
Józef.
Wierzysz we mnie mocno, widzę.
Dawid
Malczyński! Ej, to się zdziwiłem, bo pisaliście, że Józef, myślałem, że wy spoilerujecie. Ej, to się zaskoczyłem, Malczyński. Ej, to p***ane ma Filipek, tak szczerze. W sensie różnica warunków fizycznych jest przeolbrzymia w tym starciu. P***ane ma.
Razem przyjedziecie sobie samochodem.
Bar bardzo ciężko dla Filipka z takimi warunkami.
E, I teraz
Pora na losowanie ostatniej pary turniejowej.
Tak.
Panowie, panowie, do końca.
Proszę o ciszę. Proszę o ciszę, czekajcie.
Józef.
I Adrian Polak.
Ej, Start Polak dostał najgorzej.
Podpisane. Oj, siadaj, zapraszam.
Ciszej.
Panowie, prosimy o ciszę, dobra?
Amad-
Aż aż Adrian
I teraz Piotr Jarosz już czyni formalności.
Józef, może tutaj.
Zobaczcie.
Żeby nie było wątpliwości.
E, Amadeusz został pierwszy wylosowany, a Adrian jako ostatni dołącza do
Przekonasz się dopiero w finale.
Proszę, to za zbieg okoliczności.
turnieju. Adrian Polak.
Ja jak wygram jedną, drugą.
Tu, zapraszamy.
Jesteśmy po dwóch stronach barykady.
Podpis jest.
Ej, dla mnie najciekawsza walka, y, ta z tych wszystkich pierwszych, które zostały wylosowane, to jest walka Polak-Bratan. To starcie akurat chyba najbardziej mnie interesuje pod kątem widowiskowym.
A wszystkim widzom e, życzę pozytywnych emocji, przyjemnego oglądania.
Panowie, bo macie mikrofon.
Zapraszam. Panowie, zapraszam do obejrzenia naszej jubileuszowej gali Fame dwadzieścia.
E, ja jako sędzia Fame M M A od dwudziestu gal tutaj jestem i chciałbym powiedzieć też parę rzeczy miłych.
Byłego.
Pierwsza to taka, że sędziowie postanowili ujawniać karty punktowe w walkach trzyrundowych, czyli po drugiej rundzie każdej walki trzyrundowej, jak i w finale tego turnieju. Sędziowie będą...
Finał miał być no limit.
Finał jest trzy rundy i tak macie podpisane. Fame dwadzieścia. Trzyrundowe to po dwóch rundach sędziowie punktowi ujawniają karty punktowe i Wszyscy oczekujący przed y, komputerami i wszyscy na hali będą wiedzieli, jaki jest werdykt po drugiej rundzie walki. Okay?
No i liczymy na to, że będzie to tylko i wyłącznie pobudzać do jeszcze ciekawszej trzeciej rundy.
Pierwsza walka, Amadeusz Ferrari Krycha.
Filipek.
I później oni walczą w półfinale ze zwycięzcą walki Arkadiusz Tańcula i Maksymilian Wiewiór Wiewiórka.
Czekaj, bo- Czekaj, do trenera piszę, chuj tego będzie.
Także może być... Ale panowie, chwila.
Krycha, podasz.
To może być bardzo ciekawy półfinał. Następnie jest starcie e, Filipek kontra Dawid Malczyński.
Jako numer trzy.
Jako numer trzy. I wy walczycie ze zwycięzcą. Zwycięzca z waszej walki walczy ze zwycięzcą walki Józef Bratan i Adrian Polak. I potem wygrani z jednej strony drabinki bije się z wygranym z drugiej strony drabinki.
Ale rewanżyk.
Także panowie, tutaj też jest bardzo możliwe e, Polak Ferrari cztery.
Ja się liczyłem, że mogę trafić na Amadeusza.
No ale chciał Filipka, to na S też jest Ferrari, kurwa.
Dużo się nie pomyliłem.
A jak twoje oko taktyka widzi właśnie Ferrariego?
O, o właśnie.
No właśnie.
Profesor Krycha
Nie, nie powiem.
akurat na, na Amadiego nie zrobił <laughs> taktyki.
Amadeusz, no bo ty przecież trenujesz z Arturo Bokserem w Aligatores, więc widzisz, jak rusza się Krycha.
Nie, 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 dawno, dawno z Krychą nie robiłem treningu. Yy, co mogę powiedzieć? Yy, no trafił najgorzej jak, jak mógł, lubię Krychę. Eee...
No
Ale można powiedzieć, że to chyba jest twoje wymarzone losowanie.
Wymarzone, wymarzone.
A kogo byś wolał? Jak myślisz?
Jeszcze mnie dzisiaj tak jak to jest muza na moje uszy, k***a, ale cię dojedziemy, ja pier...
Ale patrz,
Ady, jak myślisz, kto wygra? Wiewiór czy Arek?
Myślę, że Arek.
Myślisz, że Arek.
Już wygrywał z nim w stójce.
Okay.
Nie, przegrywał ze mną w stójce.
Ty, co ty k***a gadasz? Przecież ty wygrałeś leżąc na nim.
No ale w stójce też wygrywałem. Jak on mi ani jednego ciosu nie zadał w stójce.
O, nie.
Stary, bo byłem po trzymiesięcznym melanżu.
Ja mówiłem przed, że według mnie on by wygrał z każdym, ale tutaj tylko była niespodzianka.
Właśnie, panowie, Bardzo mocne starcie.
Tak mówiłem, nie? Nie wiem, czy pamiętasz, na cage'u.
Józef Braten, Adrian Polak, można powiedzieć bratobójcze, bo wy... Znaczy, no ty wiadomo, no tam raz to jakiś czas się pojawiałeś U C A.
Razem
No ale mocny przeciwnik. Faworyt.
To dobrze, to jeszcze lepiej. To w finale będę k***a...
Zadowolony jesteś?
A, nie wiadomo.
Nie wiadomo. A czy nie, poczekaj, bo jak to jest? Ty, ty, w drugą macie Filipek Malczyński.
Tak, tak, tak.
To nie planujesz być w finale?
Ja na pewno będę. Ja na stówę, ja na stówę.
Dobra, Arku, teraz mówiłeś, a mamy teraz na linii Natana Marconia.
Chłopaki, chłopaki.
Adrianka. Halo, halo, już nie słychać?
Halo, halo, widziałeś losowanie?
E, widziałem w ogóle tam większość z nich wygląda jak dzieci z dworca Zoo, ale pomijając moim zdaniem losowanie to powinno być jako wspólny pokój w Monarze, nie w parze. Ale dobra, no widziałem to losowanie, szczerze gratuluję już od razu Amadeuszowi za wygraną.
Dzięki, mordko.
Gratki. Super fajnie, a w ogóle chciałem też zapytać, bo to jest ważne, to jest ważne przede wszystkim, ile ten program już trwa na żywo?
Godzinę, godzinę.
Godzinę. Także chciałem bardzo serdecznie pogratulować Arkowi już godzinę trzeźwości. Brawo, Arek.
Dziękuję.
Gratuluję po prostu wyczynu. Choć chyba tam w szklance może masz coś dosypane, ale to raczej ty innym, a nie sobie. No okej, i co mam powiedzieć? Chodzi o ten turniej, tak? No to, no to wiadomo jest, że Ferrari wygra. Do finału raczej dojdzie z Kurczę, to może nie wiem z czym, bo tam wszyscy są wraki prawie człowieka, oprócz tam Józefa i tam chyba Filipka, no to wszyscy są totalne wraki człowieka. No ale no to jest chyba oczywiste od początku, że Ferrari jakby wygrywa turniej, nie?
Arek zasugerował, że wchodzisz też mu specjalnie do głowy przez to, że jesteś w jednym teamie z Ferrari, a Ferrari jest w turnieju. Jak to wygląda?
Areczku, Areczku, Areczku. Powiem ci tak, bo ty bardzo lubisz normalizować i mówić, że to było wszystko okej, każdy to robi, pa, pije, to tam, to A co mi mówiłeś, że ja zazdrościłem ci tego, że wy się w pokoju i ja w, w ramach zemsty coś takiego zrobiłem.
Absolutnie, absolutnie nie normalizuję takich rzeczy. A... Nie, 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 ty za, nie, ale to chłopie, nie, ty, ty za, że cię tam nie wpuścili i nie, nikt cię nie chciał na afterze i o to tylko chodzi, jesteś właśnie takim chłopaczkiem.
Ale chłopie, zrozum, nie każdy chce ci... Serio, dla mnie to nie jest wyczyn.
Ale stary, no to dlaczego tam stałeś przez dwie godziny i pukałeś, żeby cię wpuścić ciągle?
Powiem ci tylko pierwsze literki imion, okej? N, N, D, S.
Stary, ale ja ci mówię, że możesz sobie mówić, możesz sobie mówić co chcesz.
N, N, D, S. Pierwsze literki imion twoich ofiar, które będą ujawnione na moim Instagramie, tam kropka marcon, macie od razu link na YouTube'a, gdzie będzie po prostu film. Bardzo dużo zeznań i bardzo dużo rzeczy na ciebie, Areczku.
No i co, i, i co, i dla... Hmm?
Jak dziewczyny są atencjuszki zazwyczaj, one nie chcą tego zgłaszać, one chcą się na tym wybić.
Hmm.
Ale to, że robisz źle, no to to jest twoja jakby sprawa.
<laughs> Czy on przy okazji laski, które powiedziały, że zgodzą się na film, nazwał atencjuszkami? <laughs> Laski to są atencjuszki, mówią o tym, bo przy okazji chcą się wybić. No to powiem szczerze, już ich nie lubię. Potem, ja powiem tak, ja jeszcze na tym filmie nie wiem, co się znajdzie, jak film obejrzymy, to tak naprawdę go ocenimy, ale powiem tylko tyle. Ja uważam, że jeżeli ktoś się decyduje na to, żeby robić jakieś rzeczy, a potem idzie k***a i skarży, skarży się na to, że ktoś z kimś te rzeczy robił, to świadczy o tej osobie. To znaczy, jeżeli hipotetycznie założymy taką sytuację, że ja jestem narkomanem, ćpam kokainę, k***a, bo, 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 bo kokaina jest takim narkotykiem pseudo-high-endowym, nie? Tak jak marki ubrań. I Natalia nie ćpa kokainy. I mówię, Natalia, a może sobie węgorzyka ze mną pierdolisz? I Natalia mówi, no spoko, byczku, spr- sprawdźmy to. I sobie walimy po szczurku. I nagle Natalia się uzależnia i zaczyna regularnie dzień w dzień walić koks ze mną. To ja nie uważam, że Natalia jest moją ofiarą. Ja uważam, że ma swój mózg, jest osobą dorosłą, zdecydowała się spróbować za moją namową, ale mimo wszystko to ma swój umysł i nikt jej tego k***a do nosa nie włożył. Chciała, to wciągnęła. Yy, I w momencie, w którym Natalia poszłaby nagrać film i mówiłaby Rafał przymuszał mnie do ćpania, to miałbym ją za skończoną idiotkę. Ale jak coś spokojnie, sytuacja wymyślona, yy, ja nie ćpam na szczęście, Natalia również, yy, więc tak to wygląda.
Człowieka, jak ty chcesz w ogóle w tym turnieju grać?
Jeżeli ty myślisz, że będziemy grać w jakąś grę, my nie będziemy grać w żadną grę. Twój jedyny...
Ale ty już grasz w grę! Ty grasz w grę!
Dobra, Natan, Natan,
Tak, dobrze, dobrze.
Ja chcę tak powiedzieć.
więcej w takim razie.
Słuchaj.
Natan, więcej.
Czy z Natalią kiedyś zapaliliśmy zioło? Zioło jako zioło, że marihuana z T H C to nigdy nie zapaliliśmy razem, ale byliśmy razem z Natalią w Pradze. W Pradze mają y, takie ala coffee shopy, w których są różne produkty z marihuany, Nie zawierające T H C, ale zawierające coś, co nazywa się chyba H H C, jeżeli dobrze pamiętam. To działa trochę podobnie jak T H C. To jak byliśmy w Pradze, to jednego jointa sobie kupiliśmy, ale z racji takiej, że my generalnie nie jaramy, to nawet nie zjaraliśmy tego jo-, jointa całego, tylko zjaraliśmy sobie gdzieś tam jedną czwartą tego, coś takiego.
Natan, więcej na pewno na konferencji, bo wtedy będziecie tam we dwójkę, więc dziękujemy ci bardzo za telefon.
Wiadomo, to nie wstyd, zawsze tak samo to wszystko wygląda. To jest zwykła banda ćpunów, mam nadzieję, że wszyscy, przepraszam, większość trafi tam do Monaru, a ty, k***a, wszyscy z was, pamiętajcie, możecie kłamać wszystkich, ale dwie osoby i tak będą wiedzieć prawdę. Bóg i Natan Marcoń. Do widzenia. I Michał, nie
Bóg, Bóg i
Dobra.
siedziałeś k***a, pół godziny.
estetyki, rozumiemy.
Nara.
Filipek Malczyński. Ogólnie tak ja bym miał oceniać stricte pod kątem te-, tego, co rzeczywiście myślę, kto ma większe szanse, to powiedziałbym, że w pierwszym zestawieniu faworytem jest Amadeusz, w drugim zestawieniu faworytem jest Polak, ale wcale niedużym faworytem moim zdaniem, myślę, że Joseph K jeden może zaskoczyć. Malczyński kontra Filipek, no, no uważam, że Malczyński jest faworytem, po prostu te warunki fizyczne tutaj robią kompletną robotę i w trzecim, i w ostatnim starciu, czwartym starciu daję fifty fifty osobiście. Ale walki się ciekawe wylosowały, moim zdaniem losowanie przebiegło fajnie, ciekawie. Ten turniej jest w porządku. Jak z początku usłyszałem, że jest taki pomysł, żeby zorganizować turniej na Fame dwadzieścia, pomyślałem średnio, że gdzieś tam o dwudziestki więcej by oczekiwał i podtrzymuję to zdanie, uważam, że dwudziestka myślałem, że będzie bardziej nafaszerowana zawodnikami, zwłaszcza że przełożyli datę, y, tego wydarzenia. Myślałem, że przez to, że faktycznie karty są zupełnie, bo taka narracja była tworzona, potem się okazało, że było to mydlenie oczu i wynikało to z tego, że przedpremierowo wiedzieli, że wybuchnie Pandora Gate, więc wizerunkowo przełożyli dwudziestkę, bojąc się, że zmniejszy im się sprzedaż pay-per-view. Je-, Sam osobiście jakoś mega usatysfakcjonowany nie jestem tą kartą jako widz, ale myślę, że może się to wszystko pozytywnie wyklarować po czasie i może się okaże, że była to najlepsza gala dotychczas, jeżeli te walki w turnieju ciekawie się zaprezentują. Poza tym ja jestem fanem oglądania K jeden, wolę stójkę, zwłaszcza u amatorów, więc myślę, że pod kątem widowiskowym powinno być to przyjemne do oglądania.